Ciężki mecz, szkoda, że przegraliśmy. Szkoda, że przegraliśmy, podnosiliśmy się dwa razy. Gratulujemy Chrobremu, wytrzymał te nerwy i wygrał. Wszystko. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Wszystkim, wszystkich sympatyków piłki ręcznej Chrobrego Głogów podziękować wiernym kibicom, którzy trzymali do, za nas kciuki do ostatniego, który, którzy wierzyli w zespół. Ja mówię naprawdę o wiernych kibicach, którzy na dobrze i na źle z nami. I dzisiaj chłopacy to udowodnili, że warto na nich liczyć, warto dać im jeszcze trochę czasu, żeby odwrócić. Niestety w takiej sytuacji my do tego meczu znaleźliśmy, że punktowo byliśmy na ostatnim miejscu, pod rząd tam pięć albo sześć porażek, to, to nie buduje psychicznie, ale była męska, twarda rozmowa, że musimy po prostu podnieść się z, z kolan, iść do przodu i przełamać tą sytuację i, i dzisiaj to zrobili, także dziękuję wszystkim za, za ten doping przed telewizorami, przed komputerami, kto tam przez internet oglądał. Trzymajcie za nas kciuki, wierzcie w nas, my naprawdę, chłopacy wiedzą, co muszą zrobić i dużo sił zostawiają, dużo zdrowia. Także dziękuję wszystkim chłopakom za, za to, że nie, nie spadli niżej jeszcze, a podnieśli się i teraz tylko i wyłącznie musimy pracować dalej, jak, naj, jak najwięcej pracować, dużo potu zostawić na boisku, na treningach, no i idziemy dalej. Dziękuję.
Dzięki.
No osobiście uważam, że sami, sami ten mecz e, przegraliśmy. Spodziewaliśmy się tego, jak, e, jak Głogów zagra. Wszystko wiedzieliśmy, wszystko mieliśmy przetrenowane, rozpisane. Dwa razy dochodziliśmy bodajże z minus sześć, minus siedem, także to tylko i wyłącznie nasze błędy. My zagraliśmy bardzo źle. Początek pierwszej połowy bardzo źle, początek drugiej połowy, później niestety nam zabrakło czasu, żeby nadgonić. E, krótko mówiąc, za późno się obudziliśmy.
Dziękuję.
Dziękuję.
To jeszcze ja. Weszliśmy w mecz bardzo dobrze. Na w szczęście w nieszczęściu, że zagraliśmy pierwszy mecz z Azotami Puławy. Tam mecz nam kompletnie nie wyszedł. Przegrywaliśmy od razu sześć jeden. Wyciągnęliśmy wnioski, weszliśmy w ten mecz z animuszem bardzo mocno i, i my narzucaliśmy tak naprawdę warunki gry. Także to jest na pewno na plus. Wiadomo, zdarzają się przestoje i taki się zdarzył w końc-, w końcówce pierwszej połowy.
Ale byliśmy na plus trzy, także nie było źle. Druga połowa zaczęła się, no można powiedzieć, bramka za bramkę, później odskoczyliśmy na pięć sześć. No i wtedy właśnie zaczął się lekki blamaż, bo przeciwnicy zmienili taktykę w obronie. Nie byliśmy na to przygotowani i całą przewagę roztrwoniliśmy. Na całe szczęście mieliśmy taki, taki, tak dużą przewagę, że udało się wygrać jedną. Cieszymy się bardzo i, i cóż, no trzy punkty są nasze, ale no następny mecz jest jeszcze ważniejszy, no bo punkty są nam bardzo potrzebne. I jedziemy teraz do Mielca.